Czas z tym skończyć, dodałem trzeciego węża. I patrzymy na logo Pythona i tam nie dość, że jest trzeci wąż, to jest jeszcze czwarty. A w dzisiejszym odcinku zły wybór narzędzi, ofiary Fallouta siedemdziesiąt sześć. Zaczynamy. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest odcinek na dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wpierw parę ogłoszeń parafialnych. Odcinki na koniec tygodnia będą nagrane. Dlaczego? Bo w środę wyjeżdżam do Koszalina. trzydziestego czerwca będę na Koszalince, gdzie będę miał temat, który już trochę mówiłem w ramach jednej z moich prezentacji. Będę porównywał trochę Cypress i Playwright z perspektywy ograniczeń obu frameworków. To jeszcze mnie praca nad tą prezentacją kosztuje, bo odkąd miałem wszystkie materiały przygotowane, wyszedł Cypress dziesięć, który trochę namieszał. I przyznam się szczerze, w pracy dalej nie zmieniliśmy, nie przeszliśmy na dziesiątkę i dalej nie mam wyrobionej opinii na temat dziesiątki, więc będę musiał się trochę przygotować do tej prezentacji, żeby o tym powiedzieć. Ale w międzyczasie wracajmy już do naszych materiałów bieżących. Naszym pierwszym odcinkiem na dzisiaj, mam nadzieję, że to się nagrywa, bo widzę, że mi się zatrzymał zegar, więc na nie wiem, ile czasu leci. Naszym pierwszym materiałem na dzisiaj jest um, nie do końca artykuł. Na, w ramach dev pojawiło się ciekawe pytanie parę tygodni temu na temat, jakiego wyboru technologii żałujemy najbardziej. I pojawiło się tutaj trochę ciekawych dyskusji w komentarzach. Przyglądając komentarze, co było bardzo ciekawe, to też miałem okazję doświadczyć, bardzo dużo firm żałowało pójście w NoSQL, w sensie firm, bardzo dużo osób. Parę osób wprowadzało jakieś proste rzeczy, gdzie były jakieś relacje i używały tego NoSQL-a tam i następnie żałowały, że okazało się, że musiały tyle dodatkowego kodu napisać, żeby to obsłużyć, kodu, który tak naprawdę normalnie relacyjne bazy danych nam załatwiały i że to się kończyło bardzo nieopłacalne, a czasami wręcz bardzo kosztowne. Jakaś inna osoba podaje przykład natomiast, że aplikacja po prostu właśnie padała, że nie była stabilna, po prostu systemy nie padały, nie działały najbardziej stabilnie i różnych przygód związanych z e, tym było dużo. Ktoś inny na przykład poszedł za technologiami i chciał się pobawić z Google Cloud, z Firestore'em, który ma naprawdę wiele ciekawych opcji, ale kiedy zaczął budować sobie aplikację i zobaczył, ile by to go wyniosło, żeby to w ogóle działało, to bardzo szybko zmienił swoje plany. No, inni osoby opowiadali także trochę przygód z JavaScriptem. No, było trochę takich rzeczy, nie ma co ukrywać. Te narzędzia potrafiły różnie zadziałać, różnie się zachować, więc jak najbardziej jestem w stanie to wszystko zrozumieć.
A, a ja jestem ciekaw, jakie wasze są doświadczenia, jeśli chodzi o takie rzeczy. Ja um, takich większych wyborów na razie z perspektywy czasu to bym powiedział, że zdecydowanie się u nas w firmie obecnym projekcie Cypressa. Że uważam, że jeden z projektów Cypress nie był dobrym wyborem, w drugim uważam, że jest jak najbardziej ok, ale jakbym był znowu w tamtym momencie czasu, wybrałbym Playwrighta. Um, no, to tyle z mojej strony. Jestem ciekaw, czy wy macie też takie jakieś wybory, których żałujecie. A naszym drugim materiałem jest um, no, bardzo ro- ostro rozpracowana sytuacja z Fallouta siedemdziesiąt sześć. Ogólnie rzadko wchodzę w świat gier, mimo że jestem wielkim fanem gier, obecnie gram w Elden Ring. Yy, najczęściej staram się, żeby się patrzeć na to część naszej branży. Niektórzy mówią, że yy, no to jest dość specyficzna część naszej branży, jest to specyficzna część naszej branży, ale z drugiej strony to samo można powiedzieć o embedded i tak dalej, i tak dalej, a nie chcę być tak wyłączającym. Moim zdaniem yy, jednak jest to do tego, że branża gier obecnie przez to, że jest pod bardzo wielkim lupą, bardzo wiele negatywnych zachowań, które także dzieją się poza nimi, nimi wychodzi. I jest tutaj bardzo ciekawy rozpisany artykuł na temat właśnie Fallouta siedemdziesiąt sześć. Jest to jeden chyba z najbardziej nielubianych Falloutów, jakie wyszedł. Jest to gra M M O a la Live Service, która podmiała wiele błędnych decyzji podjętych i została robiona przez studio, które nie ma za dużo doświadczenia z grami online. I co się trochę powtarza sytuację z Anthema, mimo że miało podstudio, które coś takiego robi, bo na przykład mieli podstudio, które robiło Elder Scrolls Online, to ludzie z tego nie zostali zaangażowani w projekt i ich uwagi, które były słuszne, były ignorowane. Jest tutaj dużo opisane, bo najczęściej w takich sytuacjach bardzo ostro dostaje się Q A-om o tym, jak często oni po prostu tracili czas, bo dostawali build do testów, który po prostu nie działał, który nic nie robił i ludzie byli ostro z tym frustrowani. Historia zawiera tutaj wiele różnych sytuacji, które nie są bardzo fajne, więc jeśli interesujecie się światem gier lub jak w ogóle management potrafi robić e, no, bardzo słabą robotę, to jest dobry artykuł na to. Mi się bardzo ciekawe spodobało określenie e, Todda Howarda. Uważali, że w wypadku Fallouta siedemdziesiąt sześć on robił management Seagull style, e, czyli w stylu mewy. Czyli jak to wyglądało? Ty masz pomysł, co zaczynasz robić, on przylatuje i po prostu <clears throat> defekuje na twoją ideę, a później spierdziela. No, przyznam się szczerze, trochę mnie deprymuje fakt, że znowu mi nie działa zegarek i nie widzę, o co chodzi, który jest czas, więc będziemy podsumowywać. Wpierw nie tyle artykuł, co ciekawe dyskusje na temat wyboru narzędzi, których żałujemy. Lekcja jest z tego taka, że hype-driven development ogólnie jest zły. Trzeba się być bardzo świadomym tego, co się wybiera i iście w najnowsze technologie, jeśli nie widzimy naprawdę powodu ich użycia, czasami jest ryzykowne. Naszym drugim artykułem było patrzenie na historię Fallouta i o tym, jak development najnowszego Fallouta, no, nie był najlepszy. To wszystko i widzimy się jutro.